Idzie zima. Czuć ją już i w powietrzu, i w kościach. Zima nie pyta, czy jesteś gotowy. Nie czeka, aż odpoczniesz. Nie sprawdza, czy masz wszystko zaplanowane. Nie umawia się na dogodny termin. Po prostu przychodzi. Ale to nie znaczy, że trzeba jej się bać. To znaczy, że warto zrobić teraz wszystko, co możemy, zanim spadnie pierwszy śnieg. Bo kiedy nadejdzie, nie będzie już czasu na naprawy, na ocieplanie, na zastanawianie się. Wtedy będzie czas działania. Dziś przygotowuję ratrak. Sprawdzam płyny, olej, uzupełniam paliwo, wymieniam pęknięte koło i naciągam gąsienicę. Robię to po to, żeby móc na niego liczyć, gdy przyjdzie czas ruszyć w drogę. Gdy znów trzeba będzie odśnieżać szlaki i dowozić zaopatrzenie do schroniska. Mam na to tylko kilka dni. Potem wracam do obsługi turystów. Tych, którzy też liczą na to, że wszystko zadziała, że będziemy mogli ich gościć zimą w ciepłym, odśnieżonym i dobrze zaopatrzonym schronisku. Dlatego robię to teraz, mimo że pada, mimo że dłonie grabieją z zimna. Bo wiem, że tylko tak można nie dać się zaskoczyć. Może ta zima będzie łagodna? Może ratrak nawet nie będzie potrzebny. Drogi będą przejezdne, świat lekko ośnieżony, widoki jak z bajki. A może znów zasypie szlaki, połamie drzewa, zerwie dach i odetnie nas od świata. Tego nie wiem. Ale wiem jedno. Jeśli przygotuję się teraz, będę mniej zaskoczony później. To tak samo jak w życiu. Czasem przychodzi zmiana, trudność, czasem choroba lub kryzys. Nie pyta, czy mamy wolny weekend. Nie sprawdza, czy mamy siłę. Ale nie chodzi o to, żeby całe życie się bać. Chodzi o to, żeby zrobić, co się da. Przygotować głowę, poukładać sprawy, na które mamy wpływ. I nie martwić się o to, na co wpływu nie mamy. Nie będziesz gotowy na wszystko. Nikt nie jest. Ale jeśli zrobisz, co możesz teraz, zima lub to, co przyjdzie w życiu, mniej zaskoczy cię później. Nie musisz być niepokonany. Wystarczy, że nie dasz się zaskoczyć. Nad pięcioma drogami. Dla tych, którzy robią swoje, zanim spadnie pierwszy śnieg.